Trwa gra o sankcje na LNG z Rosji, które mogą pogłębić implozję gazową Kremla. Nie ma nowej umowy z Amerykanami o atomie na Pomorzu. Trump grozi bombardowaniem, a ropa drożeje. Jest 1 kwietnia 2025 roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Zaczynamy od informacji dnia. Rosjanie zmagają się z implozją gazową przez utratę rynku w Europie. Nowe sankcje na LNG z Rosji uderzyłyby w ich ostatnie okienko możliwości. Nie wiadomo jednak, czy uda się przekonać kraje polegające wciąż na tym źródle. Według danych Rosstat wydobycie gazu w Rosji spadło o 12,7% w lutym 2025 roku w porównaniu z analogicznym okresem zeszłego roku. Rosjanie nie mają innego sposobu na redukcję nadwyżki po spadku znaczenia na rynku w Europie. Rosja musi zmniejszać wydobycie gazu, ponieważ ma nadwyżki, których nie jest w stanie skutecznie uplasować poza Europą. Dodatkowe sankcje, o które zabiega Polska, mogą pogłębić ten problem i być skutecznym narzędziem nacisku na Kreml. Rosyjski Gazprom był dominującym dostawcą gazu przed kryzysem energetycznym w Europie poprzedzającym inwazję na Ukrainie. Eurostat podaje, że dostawy gazu gazociągami z Rosji do Europy były w czwartym kwartale 2024 roku o 61% niższe niż w pierwszym kwartale 2021 roku, czyli przed kryzysem podsycanym przez Rosjan. Jednakże dostawy LNG z Rosji w czwartym kwartale 2024 roku są o 18% wyższe niż w pierwszym kwartale 2021 roku. Udział Rosji w dostawach LNG na stary kontynent wzrósł z 11% w czwartym kwartale 2022 roku do 22% w analogicznym okresie 2024 roku. Z kolei Reuters obliczył, że dzienne dostawy gazu Gazpromu do Europy przez Turkish Stream, czyli przez Turcję, spadły o 19,4% w marcu z 55,8 do 45 milionów metrów sześciennych na dobę. To mniej niż 46,4 miliony notowane w marcu 2024 roku. Dostawy gazu z Rosji do Europy sięgnęły 63,8 miliardów metrów sześciennych w 2022 roku, spadły o 55,6% do 28,3 miliardów metrów sześciennych w 2023 roku i wzrosły do 32 miliardów w 2024 roku. W latach 2018-19 sięgały nawet 175 do 180 miliardów metrów sześciennych.
Tymczasem w marcu weszły w życie sankcje zakazujące reeksportu LNG z Rosji, które ograniczą dostawy przez porty europejskie, ale nie zablokują importu. Komisja Europejska poinformowała też w marcu, że pracuje nad 17. pakietem sankcji za inwazję Rosji na Ukrainie. Do tej pory nie udało się w ich ramach wywalczyć na przykład embargo na LNG rosyjskie, o które zabiegała prezydencja polska. Tymczasem Polska, Francja, Niemcy, Hiszpania, Włochy i Wielka Brytania chcą wzmocnienia sankcji wobec Rosji oraz wsparcia Ukrainy. Jesteśmy gotowi wywrzeć dalszą presję na Rosję z użyciem wszelkich narzędzi, w tym poprzez nowe sankcje. Czytamy w stanowisku tych krajów ze spotkania z udziałem wysokiej przedstawiciel do spraw polityki zagranicznej i bezpieczeństwa Unii Europejskiej w Madrycie. Państwa tzw. Wielkiej Piątki rozważają wprowadzenie nowych sankcji wobec Rosji. To format koalicji chętnych, mający pozwolić ominąć opór części krajów unijnych wobec wzmocnienia wsparcia Ukrainy oraz presji na Rosję w celu doprowadzenia do zakończenia konfliktu. Nie jest jednak jasne, czy Niemcy, Hiszpania i Francja będą gotowe na sankcje na LNG z Rosji, które dociera do nich przez gazoporty zachodnioeuropejskie. Według ministra spraw zagranicznych RP Radosława Sikorskiego sukces negocjacji dotyczących zakończenia wojny za naszą wschodnią granicą zależy w pierwszym rzędzie od zwiększenia presji na Rosję. Czas na pozostałe informacje, na początek z Polski. Nie ma nowej umowy pomostowej USA-Polska o atomie na Pomorzu, a stara wygasła 31 marca. Brak umowy pomostowej nic nie zmienia w naszej współpracy. Jest kontynuowana, ponieważ realizujemy zlecone już prace, ale bez możliwości zlecania nowych, mówił pełnomocnik do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej Wojciech Wrochna w Rzeczpospolitej. Właściwą budowę elektrowni lepiej jest rozpocząć później, ale z przekonaniem, że jesteśmy na nią gotowi, powiedział pełniący obowiązki prezesa Polskich Elektrowni Jądrowych Piotr Piela w wirtualnym Nowym Przemyśle. Stocznia Crist oraz Ocean Winds podpisały umowę na projekt, wykonanie i uruchomienie morskiej stacji elektroenergetycznej. To pierwszy przypadek umowy dla Polaków na wykonanie komponentu Tier 1 na rzecz morskich farm wiatrowych. Zielona energia z Allegro. Polenergia będzie sprzedawać zieloną energię we współpracy ze znaną witryną handlową, oferując klientom zwrot części kosztów. W piątek rusza nabór wniosków na wsparcie magazynów energii przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. W sytuacjach spornych decyduje kolejność składania wniosków. Krytycy uważają w rozmowie z Energy Drink, że jeśli ktoś znał termin z wyprzedzeniem, będzie miał teraz łatwiej.
Jeszcze wieści z Europy. Montel podaje, że norweski fundusz naftowy zgodził się kupić 49% udziałów w morskich farmach wiatrowych niemieckiej grupy energetycznej RWE Thor i North Sea Cluster za łączną kwotę 1,4 miliardów euro. Ostatnia elektrociepłownia węglowa w Finlandii Salmisaari zakończy pracę 1 kwietnia. Będzie zapewniać teraz energię z pomocą peletu i biomasy. Firma Helen przyznaje jednak, że sytuacje kryzysowe mogą ją zmusić kiedyś do palenia węglem. Źródło Financial Times w Ministerstwie Skarbu Wielkiej Brytanii przekonuje, że projekt elektrowni jądrowej Sizewell C pozyska finansowanie prywatne pozwalające podjąć ostateczną decyzję inwestycyjną w czerwcu. Jeszcze wieści ze świata. Według portalu Axios prezydent Donald Trump chciałby odwiedzić w pierwszej wizycie zagranicznej Arabię Saudyjską. W przeszłości apelował do Arabii oraz innych krajów kartelu OPEC o obniżkę cen ropy poprzez zwiększenie podaży. Indeks S&P 500 w USA notuje spadek wartości o 5% w pierwszych 3 miesiącach 2025 roku przez zapowiedzi różnych ceł formułowane przez administrację Donalda Trumpa. To największy spadek od 2022 roku. Trump zagroził Iranowi bombardowaniem, jeżeli nie zawrze nowego porozumienia nuklearnego o ograniczeniu cywilnego programu jądrowego. W odpowiedzi baryłka Brent podrożała z 72 do prawie 75 dolarów. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj, następne oczywiście już jutro, więc zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.